Dzień dobry, wita kapitan Lisowski i Tiara. Dzielnie słuchała tego, jak nagrywałem vloga, który będzie gotowy na wieczór. Teraz z kolei pora na to, żebym powiedział ja, co mam do powiedzenia. Zapraszam na vloga, który będzie leciał wieczorem. Między osiemnastą a dwudziestą powinien być gotowy. To update z dnia wczorajszego aż do dzisiejszego dnia do godziny około czternastej. W międzyczasie, na szczęście, Białoruś nie zadeklarowała wejścia do walki po stronie Rosji przeciwko Ukrainie. Dobra wiadomość. Jeśli się pomyliłem z użyciem na szybko, na wczoraj broni chemicznej, cieszę się, że tak się stało. Mam nadzieję, że presja medialna, a to była jedna z takich właśnie sytuacji, bo różni ludzie o tym mówili i wszystkie media, dała efekt i Rosja odpuściła taki pomysł.